Siemanko, w tym odcinku widzowie pokażę wam nowy tryb, niestandardowy, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo za niedługo będzie piosenka, więc nie możecie jej przegapić widzowie. Ja już tu tworzę i wybieram sobie liczbę graczy, wybieram sobie mapę, na przykład wezmę no, Block Dashyk normalka, pokażę wam moje nowe triki, triki z Ameryki no, normalnie. Pokażę wam ten trik z bananem i tego jakby na tych kolcach widzowie. No, nauczyłem się trochę grać teraz w Stumble Guysa. Choć nie grałam, ale teraz ten tryb dodali i po prostu tak grałem se. Normalnie. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Też za niedługo pewnie będzie ten odcinek z tych spinów nowych, widzowie. Tych kozackich. Bo będę kupował tą ofertę, widzowie. To jak to była. Tam tak gdzie jest ten Mikołaj za dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No, będę je kupywał, będę je kupywał. I tam jest tysiąc osiemset gemów. A normalnie się je kupuje za dwadzieścia dwa złote. No, tych gemów, no tysiąc sześćset się dostaje. Więc no, to jest mega opłacalne, bo jeszcze no, dostaję tego skina i emotkę. Nie, widzowie, to się wytnie, to się wytnie, to się wytnie w montażu. Tego nie ma, widzowie. Wy tego nie widzicie. Wy tego nie widzicie, widzowie. Dobra, jeszcze jedną gierkę muszę pyknąć, bo się nie da. Nie da się. Nie da się. Totalnie się nie da. Block Dashyk, a potem sobie zagramy tą nową mapę z jakby te auta Hot Wheels. I no, pokażę wam ten triki. Będę je robił wolno tą gierkę. Te triki będę wam wolno pokazywał. Nie będę ich speedrunował, po prostu jak normalnie gram. Bo też inaczej się gra, inaczej nagrywa, nie? E, tak się skupię na y, tej głosu, nie? Się mówi, więc no, dobra. I teraz proszę, wybierzcie jakiegoś dobrego gracza w sumie. Bo sobie Block Dasha pograł długo. W sumie. Gdzieś z cztery minuty grasz, grałem z jakimś typem. Random, mega dobrze grał. I, ale i tak wygram, tak wygram, bo nie umiem tych trików na bananie robić. On nie ma w sumie banana, on miał piąchę i mm, emotkę serca. Ja wam widzowie pokażę triki. Trika z Ameryki, proszę nie wetnij to. Pyk! Widzicie widzowie? Bardzo fajne. No nie! Dobra, chłop nie ma jakby szans. Chłop szans nie ma. Zaraz ten kolce będą fajne. E, pyk! No oj, że mi to nie wyszło teraz? To czasem wychodzi właśnie, a czasem nie. Czasem nawet przez ściany można przeniknąć. Już miałem tak z milion razy.
Kolce, no. Robiłem. Pyk. Trochę nie wyszło, ale no. Dobra, teraz zagramy tą nową mapę Hot Wheels i, i zakończymy ten odcineczek, bo tak, po prostu no, dla mnie to jest mega fajny ten tryb niestandardowy, po prostu możecie sobie grać nieskończone block dashe, tylko że to jest taki minus, widzowie, że po prostu no, nie można, nie można zdobywać na przykład tych żetonów do Stumble Passa, jakby. Nie można zdobywać pucharków i koron, bo tak każdy kurde już by miał z milion koron, nie? Tak winy się robi na tym Block Dashu lub na Laser Tracer, nie? Bo jestem na to i na to dobry teraz. Kiedyś nie umiałem grać w Block Dasha. Tylko dziwne, że tu nie mam na przykład Bombardenta, tam jeszcze Lavalanda, Honey Dropa tu nie ma. Tych map tu nie ma jakby. To jest takie trochę dziwne. A normalnie, nie, nie wiem czy normalnie są, a jakby się kręcą, tak? Ale nie wiem, czy da się je mieć. Nie wiem, bo jeszcze nigdy nie miałam. Tu będę, widzę, mega wolno grał. Nie zależy mi na wygraniu, tylko triki wam pokażę. Tutaj nie wiem, czy dam radę na prawo. No nie dam rady, za daleko jestem, no. Ajajaj. To sobie normalnie po tej prawej idę. W barierce jakby. Tu idę. I tutaj jakby na, idę. Na to skakuję, tylko ja wam to wolno pokażę. Na to można tam wskoczyć i szybko tu idę. Nie, teraz to mi nie wyszło, ale no. Da się. O nie! Co ja rob... Co ja zrobiłem? Nie! Dobrze, let's go. No jakby to wygrałam już. To jest bot. Pyk. Pyk. Ciekawe w ogóle, jak się wpadnie w tą trójkę, nie wiem, co się wtedy stanie. No i... Pyk. To się podniesie. Tylko nie jedźcie przy ścianie, widzowie, zawsze, bo wtedy was powalnia. No i wygrałam gierkę. Ja już się, widzowie, z wami żegnam. Trzymajcie się i pa pa!